Ogarnij nas teraz miłością, miłością Twojego serca, Panie. Ogarnij nas tym miłosierdziem, które jest Twym największym przymiotem, które najpełniej objawia się ludzkości. Pomóż nam poczuć, że jesteśmy przez Ciebie kochani. Pomóż nam przyjąć tę miłość, która każdego dnia spływa na nas. Jezu, ufamy Tobie. Tylko w Tobie jest nasza nadzieja. Tylko w Tobie jest nasza ufność. Wyznajemy, Panie, Twoje zwycięstwo w naszym życiu, w naszym sercu, nad naszą słabością. Wyznajemy, Panie, że Ty jesteś królem naszego życia, że nie ma poza Tobą innego Boga, który byłby tak wielki i dobry jak Ty, że cała złuda tego świata jest niczym wobec Ciebie, który jesteś nieskończoną miłością. Zapraw nas w dobrym, Panie. Umocnij naszą wiarę. Kimże jesteśmy bez Ciebie? Kimże jestem bez Ciebie, Jezu? Kimże jestem? Ty dałeś mi nowe życie. Ty dałeś mi świętość. Ty mnie opromieniasz miłością mimo moich słabości, mimo tego, że codziennie od Ciebie odchodzę, że codziennie się Ciebie zapieram, że codziennie Cię sprzedaję. A Ty przychodzisz i mówisz mi, że mnie kochasz mimo to. Jezu, niech Twoja miłość i miłosierdzie z tego miejsca, z Doliny Miłosierdzia wpłynie w dolinę mojego serca. Miłosierny Zbawicielu, uwielbiamy Cię teraz. Uwielbiamy Twoje miłosierdzie, Panie.
Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, Nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma.